Dzień dobry, dzień dobry widzowie, więc teraz oglądamy Digital Circus odcinek pierwszy. Więc zaczynamy, jestem cicho. Więc oglądajcie.
Witajcie w obłędnym cyfrowym cyrku! Tu wasz gospodarz, mam na imię Kane. Za moment ujrzycie najbardziej niezwykłe, szokujące, mózglasujące występy, które się wam nawet nie śniły! Nieprawdaż, Bąbel?
Tak jest, Kane! Ciekawi mnie, co dzisiaj dla nas przygotowałeś.
Więc ta scena jest bardzo fajna dla mnie.
Cóż, nie traćmy więcej czasu. Pora na nasz niesamowity show!
Gengo i Zooble i Kinger też. Ragatha, Jax oraz Kaufmo. Uhu, codziennie, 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 codziennie nowy plan. Księżyc jest, słońce też, jakiś sens to ma.
Ja... Gdzie? Co to ma?
Kane, to jest kolejny N P C czy jakiś nowy frajer? Bo jeśli to nowa postać, trzeba będzie przerobić całe intro.
To już się staje nudne.
Ojej, wygląda na to, że mamy tu nowego gościa.
Jak ja mam zdjąć ten głupi headset?
No co ty nie powiesz? Może włącz i wyłącz?
Co się tu dzieje? To to coś na mojej głowie przeniosło mnie tu. Kim wy jesteście? Jak mam to niby zdjąć? Gdzie jestem?
Nie denerwuj się tak. Wszystko będzie dobrze, moja droga. Wiemy, jak to jest. Musisz się po prostu wziąć w...
Ja pierdolę, co się dzieje? Co?
Hola, hola, ptysiu! Tutaj każdej formie wulgaryzmów mówimy nie. Obłędny cyfrowy cyrk to cudowne miejsce dla wszystkich w każdym wieku. Ty, przybyszu, znalazłeś się w niebywałej krainie cudów, gdzie wszystko jest możliwe. O, oprócz przekleństw.
Ipa.
O mój Boże. E, to e, jak ja mam no tego wyjść? No, obiecaj, że się nie przestraszysz, bo my nie do końca...
Nie da rady.
Co?
Cicho, Jax. Ale ta, ma rację. Powitaj swój nowy dom. I nowe ciało.
Nowy dom? W jakim sensie?
Hej, przestańcie.
Tkwimy tu już od lat, a Kinger tam najpewniej nawet jeszcze dłużej.
Ktoś coś wspominał o kolekcjonowaniu robaków?
Dlatego ma fioła. <laughs>
O, okej, teraz czaję. To tylko sen. I wkrótce po prostu się obudzę, nie?
Mów to, co chce ta.
Już nigdy nie zagram komedii.
Ej, Kane, świeżak musi przeżyć swoją pierwszą przygodę, nie?
Chciałbym wpierw, by nasz nowy członek dowiedział się gdzie, co i jak. No to wio! Tutaj mamy namiot. To tam znajdują się wasze pokoje, jak również wszelakie formy aktywności. Aktywności mogą zawierać kulki, minigolfa i nie tylko! A tutaj jest podwórze! Zanurz się w cyfrowym jeziorze lub rozerwij się w cyfrowym wesołym miasteczku. Nocą, dniem, nieważne gdzie, wybór jest twój! Tu nie jest tak źle!
To wszystko?
Widzowie,
Jasne, że nie. Oto jest pustka. Nie za często tu przychodzimy. Nawet ja nie wiem, co tu jest.
To... Y...
Lepiej jest tu, gdzie zawsze mogę użyć mój efekt wszystko widzących oczu.
więc to są wszystkie filmiki.
Witaj, Kane. Kocham cię.
Spadajmy, nim pokażę swą ciemną stronę.
Hej, co tam?
Ło, ty łobuziaro, ty.
Zajmę się tym, szefie!
Co jest z tobą nie tak?
E, cze- czekaj, czekaj. Czy tam przypadkiem nie było drzwi? Może to wyjście?
Że co niby? Gdyby było tam jakieś, na pewno dawno już byśmy wyszli.
Właśnie, o czym ty gadasz?
A, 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 <clears throat> zapewniam cię, że nie ma magicznego wyjścia. Prawdopodobnie cierpisz na cyfrowe halucynacje, które podświadomie sama generujesz.
A, ale przysięgam, że...
Cyfrowe halucynacje! No ale może już zmieńmy temat. Jak cię zwą?
Że imię? Nazywam się... E... O nie! Czemu nie pamiętam swojego imienia?
Nikt nie pamięta swojego imienia sprzed życia w cyfrowym cyrku. Rzecz, z którą wam zbyt nie pomogę, to wasze umysły. Więc jedyne, co mogę zrobić, to dać wam nowe imię.
Eee, moje imię...
Nie zawracaj sobie tym główki. Możesz dostać nowe, dowolne imię. Niczym informuję, że wybrane przez ciebie imię nie może naruszać umowy licencyjnej użytkownika cyfrowego cyrku stanowiącej, że twoja nazwa nie może zawierać treści kontrowersyjnych. Kontrowersyjne treści obejmują pornografię, obscenizm, co ty na to?
Wszystko jedno, wybierz cokolwiek.
Mówisz, masz?
Co myślisz o X C C C?
Myślę...
Właśnie okropne, no to jeszcze raz! A co powiesz na Pomni?
E, spoko. Chyba muszę...
Świetny pomysł, Jax! Nic tak nie polepszy dnia jak nowa przygoda dla Pomni!
Mówiłem o tym pięć minut temu.
Ty! Lubisz zew przygody, tajemnice, akcję, grozę, śmierć, horror, ból cierpienia, koniec, śmierć, horror, śmierć! Może torta? Ty darmozjadzie!
E, ja nie...
Skoro jesteś nowa, nasza przygoda będzie ciut bardziej przyziemna, żebyś mogła się do nich przyzwyczaić.
Co? Jezu, nie! Nie chcę takiej durnej przygody!
Nie martw się, Zubu. Będzie tak bardzo niewinna, że możesz w niej spokojnie nie uczestniczyć. Dzisiejsza przygoda to... Złap wszystkie klońki! <laughs> Tak jest! Calutki cyrk będzie wypełniony klońkami, a wy będziecie je łapać.
No właśnie w tym odcinku będzie ten glitch.
Ale czym one są?
Chyba w tym.
Dobre pytanie, Bąbel. To małe...
I co one robią? A jak je?
To klońki to małe, złośliwe cośki, które kradną wszystko, co popadnie.
Będzie pięć odcinków lub sześć.
Dlaczego te mściwe cudaki to robią? I jak je zatrzymać? Przekonajcie się sami! Miłej zabawy i życzę połamania nóżek!
Co to miało znaczyć połamanie nóż?
Dla tych, którzy poszukują smaków innych.
Przepraszam widzowie za, za to, za reklamę, przepraszam.
I o co w tym wszystkim chodzi?
A to po prostu taka mała aktywność. Przynajmniej jest co porobić, bo wiesz, można tu popaść w obłęd. <laughs>
Mów za siebie. Ja i tak was wszystkich dole.
O nie, o nie! Proszę nie! A, pomóżcie mi!
O nie, zabili Zubu. No to co, może ktoś jest głodny?
Ej, czekaj, może odwiedzimy Kaufmo. Zapewne chciałby poznać Pomni.
Moja wszechmocna forteca!
Chcesz może pójść z nami? Odwiedzić Kaufmo?
Nie, nie bardzo. On chyba szaleju się nażarł. Z tego co pamiętam, to bez przerwy mówił coś o jakimś wyjściu. Całkiem jak ty Pomni. Ale ty nie jesz szaleju, co?
Ale chwila. Czy to nie znaczyłoby, że wyjście jest prawdziwe?
Może również oznaczać, że zaczynasz tracić zmysły.
Chwila, a co będzie z Zubl? Uważam, że chciałabym go zapytać, e, jeśli on istnieje. W co dość wątpię, ponieważ to jest sen.
<laughs> A jakże, to tylko sen.
A dlaczego tak na mnie patrzysz?
Nie bierz tego do siebie. Po prostu lubię oglądać ośmieszających się ludzi. Okej, mam powoli dość tych małych gnoi. Ty, ja i Pomni pójdziemy do Kaufmo. A Beksalala i Pionek razem zajmą się ratowaniem odłamków Zubu.
Aha, czy naprawdę myślisz, że oni załatwią sprawę?
Pewnie, że tak. To nasze dwie najbardziej stabilne psychicznie i odpowiedzialne postacie. No to chodźmy, czas podręczyć klauna.
Moja komedia znów jest zniszczona.
Gangle, nie strasz mnie tak.
Więc tutaj właśnie mieszkamy. Lub no, przynajmniej coś śpimy. Nawet jeśli nie potrzebujemy snu, czasem miło po prostu odpocząć od wszystkiego.
Widzowie, czy widzieliście tamte drzwi z krzyżykiem?
Zniszczona.
Gangle, nie strasz mnie tak.
Więc tutaj właśnie mieszkamy. Lub no, przynajmniej coś śpimy. Nawet jeśli nie
Widzicie, widzowie? To jest coś... Dwie os- dwóch osób już nie ma?
potrzebujemy snu, czasem miło po prostu odpocząć od wszystkiego i znaleźć sobie rutynę, wiesz? Na stówę masz już tu...
Trzy osoby.
O, patrz! Jest i twój.
Ja wciąż nie rozumiem. Te całe przygody? Po co nam one w ogóle są? Dlaczego nie można stąd po prostu wyjść?
Wiesz, już próbowaliśmy na samym początku, ale po czasie uświadamiasz sobie, że <laughs> nie dasz rady wyjść, a stałe gonienie za nieokiełznanym celem wpędza cię nieco w obłęd. Aż w końcu zastanawiasz się, po co to wszystko jest i kompletnie tracisz swoje ja i czemu w ogóle żyjesz, a kiedy przekroczysz pewien punkt, może się stać coś przerażającego. A no, ale to coś, co dzisiaj pominiemy. Co jak co, przygody dają nam coś do roboty, trzymając nasze myśli w kupie.
Dzięki Bogu, że to tylko sen, co Pomni?
E? Gdzie my jesteśmy? Co tu robimy?
Teraz dzwonimy po przyjaciela. Hmm, może nie ma go w domu? Oby był cały.
Zluzuj wora, laleczko. Już tam otwieram.
Co, jak, czym, gdzie? Nie, nie, nie powinieneś mieć czyichś kluczy.
Ja, mam klucze do wszystkich. Nikt nie narzekał. Jakby co, zostawiłem ci mały prezencik, więc daj znać, gdzie go znajdziesz. Nie boisz się stonóg, co nie?
Jax! Dobrze wiesz, że się ich boję. Czemu to robisz?
Weź, to tylko małe niewinne pytanko. I mały niewinny robaczek.
O, glitch.
A, wszędzie tego szukałem. Dzięki, że to pilnowałeś, Kofi. No to ja spadam. Nara.
O, Kaufmo się zabstrakcił. No, to fajnie. Co to jest?
Czyli jednak to się nazywa abstrakcja.
E, no, pamiętasz, jak mówiłam o czymś przerażającym? Jak przekraczasz pewien punkt? Okej, chwilka. Może Kane da radę jakoś go jeszcze naprawić. O, wow! Kaufmo, słuchaj, może nie zawsze się dogadywaliśmy, jak gdy zauważyłeś, że udawałam śmiech przy twoich żartach. Przysięgam, było naprawdę zabawne. Po prostu miałam nieco gorszy dzień! A, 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 a.
Hej, Pomni? Myślisz, że mogłabyś może mi trochę pomóc? Zrozumiem, jeśli nie dasz rady. Przepraszam!
O, zniszczona ściana. Ciekawe, czy Ken go pokona. To jest pytanie.
Na co my w ogóle się patrzymy?
Widzieliśmy, jak jeden glowing wrzucił tam część Zooble, pamiętasz?
A, tak! Dziękuję za powtórkę. Kurczę, chyba nam to nie idzie, co?
Co tam zgrajo?
Jax! Znaleźliśmy dziurę Zooble.
Fajno.
Co się dzieje z Kaufmo? Mam nadzieję, że nie jest zły za nieśmianie się z jego żartów.
Ach, trzyma się świetnie. Szczerze, chyba nigdy nie był aż tak rozrywkowy.
No, dobrze wiedzieć, że kompletnie nie odbiła mu szajba.
Poprosił nawet, żebym dał wam to.
Nie wiem, czemu napisy są po angielsku.
O, kolekcja robaków.
To chyba raczej gniazdo. Halo? R- Ragata? Tak się nazywasz, nie?
Auć! Jestem tutaj!
Hej, słuchaj, ja... Ja nie chciałam cię tak zostawić. Ja... No, coś mam z ręką. Ja nie wiedziałam, co robić.
Wszystko okej. Teraz musisz szybko znaleźć Caine'a. On mnie naprawi i, i zajmie się Kaufmo.
O, okej, ale gdzie mam go znaleźć?
A, Nie do końca wiem. Chodź w te i we w te i go wołaj czy coś.
E, Okej, spróbuję. A ty zostań tu. Nie, że możesz się ruszać czy coś. E, trzymaj się, a ja zaraz wracam, obiecuję.
Jasne. Zaczekaj, Pomni. Przykro mi, że twój pierwszy dzień przebiega tak kiepsko.
Eee, ja no, nie przejmuj się tym. Poczekaj, a ja pójdę znaleźć Cane'a. Halo? Caine! Mamy tu malutki problem. E, e. E, Caine!
O, jaka forma niegloinkowej masy śmie zakłócać spokój w gnieździe królowej gloinków?
O, więc tym jesteś. No wiesz, mogłaś poprosić mnie o zgodę, zanim oślepisz mnie czymś tak obrzydzająco szpetnym.
Cóż za bezczelność! Masz tupet, żeby tak kłapać dziobem w obecności mojej koronnej persony.
Cóż, jako znajomy po fachu chciałbym uprzejmie prosić... O, patrzcie, Zooble! Hej, Zooble!
Ech, pomóżcie mi, idioci!
Przesadzasz, Zooble? Teraz ci nie pomogę.
O, zawsze przegrywam.
Tak! Mam cię! O!
Hej! Kinger, ty skurwy...
Nie, przeżyję.
Gdzie się ukryć, gdzie się ukryć, gdzie się ukryć?
Boże, gdzie jest Kane?
Widzowie, to jest ciekawe. Kiedy wreszcie Pomni wyjdzie z Digital Circus, czyli z obłędnego cyfrowego cyrku.
Wy durne zbiory kolorowych cylindrów! Nie rozumiecie, że jedyna opcja to gloink? Ja jestem gloinkiem, wy będziecie gloinkiem. Bóg będzie gloinkiem!
Ależ to jest głupie.
No, ja... ale... Dalej mnie słuchacie?
Gloink mnie obchodzi ta cała przygoda. Schowałem się tutaj przed...
O, dzięki Bogu, żyjesz!